Będziemy wydawać te pieniądze, będziemy sami decydować. Podobno na Radzie Bezpieczeństwa Narodowego generałowie...
No nie do końca. Parlament został całkowicie wyłączony z tych decyzji i to parlament został z tych decyzji całkowicie wyłączony i to jest wbrew zasadom demokracji.
Słucham?
Mamy firmować gigantyczne zadłużenie na pokolenia bez żadnej kontroli nad wydatkami.
Czyli o każdym zamówieniu wojskowym, zbrojeniowym powinien decydować parlament?
Panie redaktorze, na tym polega polityka budżetowa i na tym polega parlamentarna kontrola nad siłami zbrojnymi.
Podobno na Radzie Bezpieczeństwa Narodowego generałowie mówili, że unijne pożyczki przyspieszą niektóre zakupy dla armii nawet o kilka lat. Czy to jest bez znaczenia? Czas jest bez znaczenia?
Panie redaktorze, generałowie, generałowie ucieszą się z każdego rodzaju wydatków, natomiast my nie możemy ulegać pokusie szybkich, łatwych wydatków.
Pan mówi za szybko. Ale co pan sugeruje, że to takie zabawki, tak, że to duzi chłopcy bawią się i ucieszą się z każdego prezentu?
Nie, sugeruję, że polskie siły zbrojne w wielu swoich obszarach są głęboko niedoinwestowane od dekad. W związku z tym wykształtowało się takie podejście u kadry oficerskiej, że jeżeli jest szansa pod dowolnym pretekstem politycznym czy finansowym zrobić jakieś zakupy, to wysoka kadra oficerska będzie to popierać, bo będą uważali, że to jest okno szansy, które się może nie otworzyć przez kolejne dekady.
Ale według rządu osiemdziesiąt procent tych miliardów pójdzie na polski przemysł zbrojeniowy i na polskie produkty.
Natomiast my musimy być rozsądni i nie ulegać takim pokusom.
To jest potężny zastrzyk.
To, to, to jest po pierwsze nieprawda. To są wyłącznie...
Rząd kłamie w tej kwestii?
Rząd to, panie redaktorze, sam nie wie dokładnie, co mówić i byłem tego też świadkiem. Po pierwsze, to są prognozy. Po drugie, nie mamy jasnego kryterium, co to jest w ogóle przemysł polski zbrojeniowy. Po przyciśnięciu i lekkim podrapaniu okazało się, że chodzi o spółki, które operują w Polsce i ciągle nie wiemy tak naprawdę, jaki zakres. Wszyscy, którzy interesują się przemysłem zbrojeniowym, wiedzą, że wiele spółek...
Ale chcemy, żeby tutaj amunicja powstawała, żeby powstawały fabryki, żebyśmy kupowali borsuki i tak dalej, i tak dalej.
Niech pan pozwoli, że dokończę. To nie jest ważne, co chcemy, to jest ważne, jakie są fakty.
No, trzeba mieć na to pieniądze.
Wiele spółek operujących w Polsce sprzedaje produkty składane, niepolskie. Bardzo istotne jest, jeżeli chcemy policzyć procenty, żebyśmy wiedzieli, o czym mówimy. My w tej chwili jako posłowie, jako parlament nie wiemy, o czym mówi pan minister. Pan minister nie zrobił zbyt wiele i odpowiedzialna za to pani minister Sobkowiak-Czarnecka, żebyśmy w ogóle rozumieli, jak oni to liczą. Przepychanie przez Sejm ustawy o zadłużeniu na około dwieście miliardów złotych, dwieście miliardów złotych w czterdzieści osiem godzin, niejawność tej całej listy, wzięcie na nasz kraj ryzyka kursowego, znaczącego zwiększenia zadłużenia i warunkowości, to znaczy, że Komisja Europejska będzie nam to wstrzymywać, jeśli uzna za stosowne. To są ryzyka, które żaden rozsądny polityk nie powinien zaakceptować.